trzydzieści pięć tytułów gry roku oraz jedna z najbardziej ikonicznych serii gier, jakie powstały. Nie można zaprzeczyć, że Half-Life dwa to tytuł, który zrewolucjonizował całą tę branżę, wyznaczając nowe trendy i rozwiązania przy produkcji nowych gier. dziesiątego października dwa tysiące siódmego roku druga odsłona tej kultowej serii ukazała się na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Jak sobie radzi ta wersja w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Zacznijmy może od rozłożenia tego pytania na poszczególne rozdziały. Możecie się poruszać między nimi na osi czasu. Grafika w omawianym dzisiaj tytule jest na naprawdę dobrym poziomie. Ta gra zestarzała się cudownie, a swoimi wdziękami obdarza nas już w pierwszej lokacji. Od razu zwróciłem uwagę na promienie słoneczne, które przechodzą przez szyby na dachu dworca. To właśnie oświetlenie gra tutaj główną rolę w tak pozytywnym odbiorze grafiki w Half-Life dwa. Nie tylko jest ona ładna, ale również dodaje klimatu w pogrążonym w chaosie świecie gry. Na dużą pochwałę zasługuje tutaj odpowiednie rozłożenie tekstur, to znaczy na przykład w mieście siedemnastym tekstury budynków rozłożone są w taki sposób, abyśmy czuli wielkomiejskość tej lokacji, a więc brak jest tu pustych i białych przestrzeni. Elementem charakterystycznym dla wielu gier Valve jest interakcja gracza z otoczeniem. Tak jest i w tym przypadku. Jest masa obiektów, z którymi gracz może wejść w interakcję. Nie chodzi mi tutaj o jakieś pojedyncze rzeczy z każdej lokacji. Takiej szczegółowości i silnika Havok, który odpowiada za omawianą mechanikę w Half-Life dwa, nie uświadczymy w wielu nowszych tytułach. Na każdym etapie gry znajdziemy wiele obiektów, które możemy podnieść, rzucić nimi, na przykład w przeciwników, lub wykorzystać do przemieszczania się w inne miejsce. Sam na początku gry, czyli przy wjeździe pociągu na dworzec do miasta siedemnastego, spędziłem długi czas rzucając butelkami, aby je rozbić, lub wyrzucałem puszki z automatu. Ten mój dziwny sposób rozgrywki miał jednak swój cel, jakim było stestowanie fizyki w omawianym dzisiaj tytule. I o ile znalazłem kilka błędów, takich jak to, że po wsadzeniu kilku obiektów do kosza zaczną one po podniesieniu wariować w nim, to muszę przyznać, że zostałem pozytywnie zaskoczony. Ale nie tylko małe obiekty zrobiły na mnie wrażenie. Niech przykładem będzie ten plac zabaw, a na nim huśtawki, które reagują na nasze popchnięcie, lub tablica do zabawy w kółko i krzyżyk. Możliwość przesuwania wszystkiego ma jednak swoją cenę. W niektórych miejscach zostałem przyblokowany przez na przykład puszki z farbą, które, jak mogłoby się wydawać, nie powinny stanowić problemu w przejściu. To właśnie ta złożoność zachowania obiektów wpływa mocno na problemy i bugi, jakie możemy uświadczyć, grając w Half-Life dwa.
Fundamentalnym elementem każdej gry, który przyciąga nas do pozostania w niej na dłużej, jest fabuła. Ta jest w Half-Life dwa na najwyższym poziomie i śmiało można by zrobić z niej bardzo dobry film. Opowieść o świecie zdominowanym przez obce siły bardzo do mnie trafia. Przyjrzyjmy się jej początkowi, który w tej grze rozpoczyna się od wjazdu na dworzec. Jesteśmy witani przez telebim, z którego leci propagandowy komunikat, zachowany w spokojnym i pokojowym tonie. Wystarczy jednak rozejrzeć się wokoło, aby zrozumieć, że w mieście siedemnastym panuje dyktatura, a ludzie zostali pozbawieni wolności i zmuszeni do życia w strachu. Do każdego z nich możemy podejść oraz wysłuchać jego zmartwień. Niektórzy chodzą nerwowo po korytarzach, inni podpierają ścianę z przygnębienia. Wszystkich ich łączy uczucie niepewności i niepokoju. Moment wyjścia z dworca zostanie w mojej głowie na długo. Po otwarciu drzwi naszym oczom ukazuje się dystopijne miasto, w którym nie brakuje zachowań charakterystycznych dla terroru, takich jak aresztowania czy drony monitorujące każdy nasz ruch. W trakcie przechodzenia po mieście miałem okazję usłyszeć rozmowę dwóch N P C-ów, którzy próbowali wzajemnie siebie przekonywać, że to właśnie ich budynek nie zostanie opróżniony z mieszkańców. To tylko fragment pierwszego rozdziału tej gry, ale mogę powiedzieć wam, że każdy następny rozdział to kolejna dawka różnych emocji. Czynnikiem wpływającym pozytywnie na nasz odbiór wydarzeń w grze jest ciągłość historii. W Half-Life dwa nie ma przerywników filmowych. Podczas dialogów z bohaterami nasza postać może ruszać się i rozglądać na wszystkie strony. Co ciekawe, dialogi z postaciami nie są oskryptowane, przez co śledzą one nas wzrokiem, kiedy tylko od nich odejdziemy. Gra toczy się bardzo podobnie jak w filmie tysiąc dziewięćset siedemnaście, który znany jest z tego, że wygląda, jakby całość była nagrana jednym ujęciem. W omawianym dzisiaj tytule nic nas nie omija, a podróż Gordona Freemana przez lokację w grze jest przedstawiona ciągiem. Poprzez odpowiednie umiejscowienie ekranów wczytywania te poczucie ciągłości jest jeszcze bardziej silne. Do ekranów tych wrócimy jednak w dalszej części materiału. Jest jeszcze jeden czynnik, który sprawia, że wydarzenia w grze dzieją się w sposób nieprzerwalny, a jest nim zmiana pory dnia w każdej lokacji. W mieście siedemnastym jesteśmy witani przez słońce. W kanałach widzimy, jak ono zachodzi. Mroczny Ravenholm przechodzimy w nocy, a autostradę siedemnastą przejeżdżamy w mglisty poranek. Jest to bardzo fajny detal, który dodaje tej grze poczucia upływu czasu. Jeśli chodzi o bohaterów naszej powieści, to są oni naprawdę bardzo dobrze napisani. Czujemy do nich w trakcie gry różne emocje, jedni wzbudzają u nas zaufanie i poczucie opieki, inni sprawiają, że mamy ochotę się od nich zdystansować. Dialogi nie są na jakimś wybitnym poziomie, ale jest to wystarczający poziom, abyśmy nie czuli ich sztuczności.
Ale czym byłaby ta fabuła i bohaterowie, gdyby nie współgrało to z dobrze wykonanymi miejscami? Lokacje w Half-Life dwa to bardzo mocna strona tej gry. Każde miejsce zostało wykonane w dbałości o najmniejszy detal. Oświetlenie oraz udźwiękowienie sprawia, że w konkretnej przestrzeni chcemy zostać na dłużej lub chcemy z niej jak najszybciej uciec. Tak było chociażby z Ravenholm, czyli mrocznym miasteczkiem, którego otoczka jest utrzymana w horrorowym tonie. Twórcy gry umieścili w niej ciasne i ciemne przestrzenie, które chciałem jak najszybciej przejść, aby po nich móc się na dłużej zatrzymać na jakimś otwartym terenie. Wspomniana wcześniej zmiana pory dnia w grze jest nie tylko dobrym detalem, który dodaje poczucie upływu czasu, ale również jest wyznacznikiem danego miejsca, jego cechą charakterystyczną. Układ map wprowadza również różne tempo gry, które zmienia się w sposób bardzo gładki i nie jest jakoś mocno chaotyczne. Zdrowia oraz amunicji na mapach jest w wystarczającej ilości, no chyba że mamy lokację z dużą ilością zombie. Wtedy tej amunicji może trochę brakować. Wiele miejsc jest ubogaconych o różne zagadki logiczne, a na pewnym etapie gry mamy nawet Tower Defense. Czasami miałem trochę wrażenie, jakby gra przyzwyczaiła nas do tego, że przejście jej etapów muszą być trudne, przez co w wielu miejscach sam utrudniałem sobie życie zbędnym kombinowaniem i szukaniem drugiego dna. Zagadki w tej grze to jest coś, co jest, mam wrażenie, nieodłącznym elementem każdej lokacji. Są one często dosyć trudne i wymagające od gracza głębszego zastanowienia się nad nimi. Mamy na przykład zawory z wodą, które musimy odkręcić, aby woda zalała niższe miejsca w przestrzeni, dzięki czemu możemy wpłynąć do przejścia, które jeszcze przed zalaniem było dla nas po prostu za wysoko. Moim ulubionym przykładem jest ten z kanałów, w którym to musimy przenieść znajdujące się na powierzchni niebieskie beczki do kosza pod wodą, który przyczepiony jest do dolnej części rampy. Dzięki temu, że beczki są lżejsze, podnoszą one naszą rampę w taki sposób, abyśmy mogli na nią wjechać. Takich przykładów różnych zagadek i mechanik jest mnóstwo. W trakcie rozwiązywania ich byłem pod wrażeniem tego, jak działają obiekty w tej grze, co było raczej założeniem Valve. Myślę, że chcieli oni pokazać możliwości silnika gry i to im się naprawdę bardzo udało. Ale nie tylko takie zagadki znajdują się w Half-Life dwa. Bardzo często opierały się one na pociągnięciu za jakąś dźwignię, odłączeniu kabla, czy po prostu przesunięciu jakiegoś obiektu. Jak już się je rozwiązało i można było pójść dalej, to czuło się bardzo dużą satysfakcję. Wiem, że wielu z Was po usłyszeniu o tych zagadkach przypomniało sobie o innej grze wydanej przez Valve, a mianowicie o Portalu. Myślę, że ten element z Half-Life mógł mieć duży wpływ na późniejsze powstanie tej gry. To jednak omówimy sobie w filmie o Portalu, który już niedługo pojawi się na kanale.
Muzyka oraz dźwięki zostały odpowiednio dobrane do praktycznie każdego z miejsc znajdujących się w Half-Life dwa. Zaczniemy może od omówienia muzyki. Należy ona do grona tych najważniejszych czynników, jeśli chodzi o budowanie klimatu w grze. Miała ona też dla mnie trochę inną rolę, a mianowicie pozwalała lepiej zrozumieć wydarzenia dziejące się w danym rozdziale. Budowała ona napięcie, informując nas o nadchodzącym zwrocie akcji, a innym razem podkreślała ona grozę danego miejsca. Z kolei dźwięki zostały bardzo dobrze dobrane do większości elementów w grze. Nie zapomnę tego momentu, kiedy po graniu w omawiany dzisiaj tytuł położyłem się spać, a w mojej głowie dalej znajdowały się dźwięki tych latających dronów koszących. Świadczy to tylko o tym, jak dobrze dobrany został ich dźwięk. W przypadku historii opowiadającej o podporządkowanym przez złe siły terenie, ich twórcy bardzo często zawierają jakiś charakterystyczny element, który przypominać ma o tym, że dana społeczność jest pod kontrolą. Tak jest i w tym przypadku, a tym elementem jest właśnie Cytadela. Ta wielka budowla, która ciągnie się wysokością ponad chmury, jest bardzo dobrze wkomponowana w cały klimat Half-Life dwa. Widzimy ją przez większość czasu gry, nie daje ona nam o sobie zapomnieć. Jej rozmiary, a przede wszystkim wysokość, dominują nad nami, wzbudzając w nas uczucie przerażenia jej wysokością. Sterowanie na padzie to duży problem w przypadku grania w drugą odsłonę Half-Life'a. Poziomy, a nawet czasem całe lokacje zrobione są pod granie na myszce i klawiaturze, przez co w niektórych momentach naprawdę ciężko mi było swobodnie się poruszać. Problem taki objawił się chociażby w rozdziale Highway siedemnaście, gdzie skacząc po mocowaniach pod mostem kilkukrotnie spadałem do wody, ponieważ ciężko mi było dostosować prędkość postaci do odpowiedniego skoku. Każdy element parkouru w tej grze był naprawdę wymagający. Archaiczne jest również poruszanie się kamery, a precyzyjniej to, jak bardzo jest ono myszkopodobne. Oczywiście biorę poprawkę na to, że Valve to jest firma, która skupia się na produkcji swoich gier na komputery. Problem z poruszaniem się był jednak na tyle duży, że musiałem to zawrzeć w swoim materiale. Problemy ze sterowaniem dotknęły również pojazdy. Tutaj jednak mamy do czynienia z czymś, czego doświadczyłem po raz pierwszy. Otóż twórcy tej wersji gry uznali, że uzależnią poruszanie pojazdem od lewej gałki analogowej. Sprawiło to, że kiedy chcemy jechać do przodu, wspomnianą wcześniej gałkę musimy unieść do góry, a nie tak jak w większości gier przy użyciu spustów. I nawet nie wiecie, jak bardzo nie przepadam za tym pomysłem. Za każdym razem, kiedy chciałem skręcić w lewo lub w prawo, mój pojazd hamował, ponieważ grzybek na tego skrętu w lewo przechylony ku dołowi. Mogę z jednej strony winić samego siebie za to, że w taki sposób skręcam pojazdami w grach, ale z drugiej strony w swoim życiu nigdy nie miałem takiego problemu, aby nieświadomie hamował pojazd mi w trakcie skrętu. Przytoczony wcześniej sposób sterowania sprawia również, że mamy o wiele gorsze panowanie nad pojazdami.
W trakcie jechania po autostradzie lub kiedy płynę motorówką w kanałach, bardzo często zdarzało mi się po prostu zderzyć ze ścianą lub obiektem, który w każdej innej grze bez problemu bym wyminął. Ze strzelaniem w Half-Life dwa jest bardzo ciekawa sytuacja. Są pewne bronie, takie jak na przykład rewolwer lub kusza, z których strzela się z przyjemnością. Z drugiej strony mamy jednak myszkopodobne poruszanie się naszej kamery, o którym wspomniałem wcześniej, a które to sprawia, że strzelanie na przykład ze zwykłego pistoletu to męczarnia. Przechodząc Half-Life dwa na komputerze te dobre kilka lat temu, nie męczyłem się tak bardzo, jak kiedy przechodziłem ten tytuł teraz na padzie. Nie wiem, czy wspomaganie celowania pomogłoby w lepszym odczuciu strzelania w tej grze. Wiem natomiast, że zostało ono przesadzone w innym typie broni, jakim jest ta w pojazdach. Asysta w strzelaniu z motorówki lub czterokołowca jest naprawdę silna, na tyle nawet, że wystarczy trzymać przycisk do strzału, a nasz celownik sam najedzie na cel. Podczas gry miałem również wrażenie, że moi przeciwnicy przyjmują w siebie trochę za dużo kulek. Doszedłem nawet do wniosku, że strzelanie do zombie jest bardzo amunicjochłonne, bo zdarzało się, że do większości broni skończyły mi się pociski i musiałem używać łomu. Ekrany wczytywania to bardzo duży minus Half-Life dwa. Z jednej strony rozumiem ich dodanie i wy też je rozumiecie, ponieważ je wytłumaczyłem wcześniej. Z drugiej strony tych ekranów na y, naszej drodze potrafi być naprawdę dużo, a w niektórych miejscach potrafią one bardzo długo się wczytywać. Jest to jednak element, który źle się zestarzał i myślę, że w dzisiejszych czasach potrafią być one irytujące. Innym problemem, z jakim boryka się ten tytuł, jest wadliwy system zapisu gry. Pamiętam sytuację, w której mój save po prostu zniknął, a jedynym ratunkiem na to było ponowne uruchomienie Half-Life dwa. Innym razem moja gra zapisała się w miejscu, w którym nie mogłem się nawet ruszyć, bo od razu byłem rozstrzeliwany przez dwie wieże strażnicze. Takich sytuacji było kilka i stanowiły one niemały problem w przechodzeniu tego tytułu. Z pewnością Half-Life dwa pokazał się na Xboxie trzysta sześćdziesiąt z bardzo dobrej strony. Ma on swoje wady i problemy, ale rozmywają się one przy dobrze napisanej historii, która obtoczona jest dobrze wyglądającą, nawet jak na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, grafiką. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do zobaczenia innych materiałów oraz do subskrypcji kanału, aby nowe treści Was nie ominęły. Do zobaczenia i cześć!